Dzień dobry, dzień dobry. Mobilna redakcja Głosu dotarła dziś do Bogumina Skrzeczonia. Jesteśmy pod domem P Z K O, a moim i Państwa gościem jest Tadeusz Guziur, sekretarz koła P Z K O w Boguminie Skrzeczoniu.
Pozwólcie, że bardzo serdecznie przywitam redaktora naczelnego Tomasza Wolfa oraz całą redakcję Głosu Ludu, którzy zawitali dzisiaj do nas w ramach mobilnej redakcji, która właściwie w tym roku obchodzi osiemdziesięciolecie swego istnienia, działalności. Tak, z tego względu chciałbym bardzo serdecznie całej redakcji pogratulować tego zacnego jubileuszu, życzyć dalszych twórczych sił, dużo zdrowia, pomyślności w dalszej pracy w tym, w tym jedynym polskim dzienniku na Zaolziu. A chciałbym również podziękować za przychylność już blisko pięćdziesięcioletnią dla naszych korespondentów, którzy piszą do gazety o działalności naszego skrzeczońskiego koła.
Ja chciałem podziękować za życzenia, gratulacje w, w imieniu, w imieniu swoim, w imieniu całej redakcji, w imieniu wydawcy, którym jest Kongres Polaków. No i zapraszamy wszystkich Państwa do mobilnej redakcji w domu P Z K O w Boguminie Skrzeczoniu. W Wędrni przed dwoma tygodniami odwiedziło nas kilkadziesiąt osób. No może będzie podobnie dzisiaj. Oby jak najwięcej osób tutaj zawitało w te gościnne progi. Będziemy tutaj do godziny piętnastej.
Do zobaczenia w Skrzeczoniu.